Cześć, nazywam się Dominika Siwińska. Na co dzień pracuję jako grafik. Moją pasją jest projektowanie. W ostatnich latach wyspecjalizowałam się jednak w tworzeniu profesjonalnych prezentacji PowerPoint. To klienci zwrócili moją uwagę na tę niszę. Dostawałam coraz więcej pytań, jak tworzyć atrakcyjne prezentacje, nie korzystając przy tym z profesjonalnych i płatnych programów graficznych. Na tym kanale chcę zmierzyć się z wieloma popularnymi mitami dotyczącymi tworzenia prezentacji PowerPoint. Chcę Ci pokazać, że Twoje slajdy nie muszą być nudne i brzydkie. Co więcej, nie musisz tracić wielu godzin na tworzenie prostych prezentacji. W tym filmie chcę Ci pokazać, jak za pomocą profesjonalnych wzorców slajdów tworzyć atrakcyjne i spójne prezentacje. Jednocześnie zachęcam Cię do śledzenia mojego kanału, bo będę tu publikować wiele pomocnych rad i wskazówek, które ułatwią Ci tworzenie pięknych materiałów wizualnych za pomocą prostych i bezpłatnych narzędzi.
Na przykładzie szablonu prezentacji, który jest dostępny w moim sklepie, pokażę Ci, jak przygotować nowoczesną i spójną prezentację. Link do szablonu znajdziesz w opisie filmu. Najpierw wybierz odpowiedni wzór. Przejdź do menu Szablony PowerPoint, gdzie znajdziesz wiele ciekawych i łatwych do edycji wzorów. Wybierz taki zestaw, w którym układ elementów na poszczególnych slajdach najlepiej wyeksponuje Twój przekaz. Jak wybrać idealny projekt? Skup uwagę na rozmieszczeniu elementów na slajdach. Zwróć uwagę na ogólny styl prezentacji oraz zobacz, jakie dodatkowe elementy zawiera paczka z produktem. Na przykład tu poza wzorami slajdów otrzymasz gratis mapy Polski i świata oraz mój autorski e-book. Pamiętaj, że czcionki i kolory możesz zmienić jednym kliknięciem. Jeśli Twoja firma ma zielono-szare logo, to bez problemu zmienisz barwy po zakupie. Kiedy już wybierzesz wzór, kliknij przycisk Dodaj do koszyka i sfinalizuj płatność. W ciągu kilku minut na Twój adres mailowy przyjdzie paczka z zakupioną prezentacją. Otwórz wzór prezentacji. Swoje nowe slajdy możesz podejrzeć, przesuwając suwakiem po lewej stronie. Możesz też zmienić widok na sortowanie slajdów. Zanim zaczniesz coś zmieniać, zapisz plik na dysku. Potem zapisz go jeszcze raz pod inną nazwą, tak by zawsze móc wrócić do oryginalnego wzorca. Przejdźmy do edycji. Załóżmy, że Twoja firma wykorzystuje inne kolory i czcionki niż te dostępne w zakupionym wzorcu. Jak sprawdzić, jakie czcionki i kolory są użyte w tej prezentacji?
Przejdź do menu Narzędzia główne. Zaznacz dowolny tekst. W menu górnym na karcie czcionka rozwiń listę. W tym miejscu zobaczysz, jakie czcionki wybrałam dla tego motywu. Jeśli chcesz, żeby prezentacja wyglądała dokładnie tak jak u mnie na podglądzie, musisz doinstalować te czcionki, o których zaraz powiem więcej. Podobnie możesz zweryfikować dostępne kolory. Kiedy rozwiniesz listę, zobaczysz, że do dyspozycji masz czarny, biały, czerwony i granatowy. Dla Ciebie kluczowe są akcenty 1 i 2. To od nich zależy wygląd całej prezentacji. Spróbujmy zmienić kolory. Przejdź do menu Widok i kliknij ikonę Wzorzec slajdów. Z listy rozwijanej wybierz kolory, a potem kliknij Dostosuj kolory. W tym miejscu możesz stworzyć dowolny motyw kolorystyczny albo zmodyfikować ten, który ja wcześniej zaprojektowałam. Jak już wspomniałam, kluczowe barwy w tym motywie to akcent 1 i 2. Zmień je na takie, które są zgodne z Twoją marką. Kliknij więcej kolorów i wpisz RGB. Jeśli Twoja firma nie ma konkretnej palety barw, wybierz kolory takie, jakie lubisz. Ja wpiszę R, czyli red, jako 0, G 80 i B 60. To samo robię dla akcentu drugiego. Wpisuję przy R 230, G0 i B100. Mogę jeszcze zmienić tu kolory hiperłączy. Pewnie kojarzysz, że zazwyczaj kolor hiperłącza jest niebieski. Tu możesz zmienić ten kolor. Zmienią się wszystkie hiperłącza w całej prezentacji. Na przykład na taki, jaki pasuje do tego motywu. Na koniec nadaj nazwę tej kombinacji kolorystycznej. Dzięki temu możesz ją później wykorzystać przy innych prezentacjach. Zapisz zmiany. Zauważ, że zmieniły się wszystkie kolory w prezentacji. Jedno kliknięcie i każdy kolorowy element na slajdzie stał się spójny z Twoją marką. To samo możesz zrobić dla czcionek. Polecam Ci instalację darmowych fontów od Google. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, zapraszam Cię do wpisu na moim blogu, gdzie krok po kroku tłumaczę, jak korzystać z bezpłatnej bazy czcionek. W instrukcji obsługi znajdziesz wszystkie niezbędne linki. Jeśli nie masz jeszcze zainstalowanych niestandardowych fontów, możesz zmienić czcionki na te dostępne dla użytkowników pakietu Office. Ja wybiorę dla nagłówków font Arial Black, a dla akapitów zwykły Arial. Nadaj nazwę nowej kompozycji czcionek. Dzięki temu w przyszłości możesz szybko wykorzystać daną kombinację do nowych prezentacji.
Zapisuję zmiany. Zamykam wzorzec slajdów i przechodzę do widoku normalnego. Zauważ, że teraz cała prezentacja wygląda zupełnie inaczej niż tuż po pobraniu z mojego sklepu online. Dzięki temu, że cała prezentacja jest przygotowana na wzorcach, możesz łatwo zmieniać kolory, fonty czy układy. Od razu uprzedzam, że jeśli Twoje wcześniejsze prezentacje nie były robione jako wzorce, to nie uda Ci się automatycznie zmienić kolorów w całej prezentacji. Dlatego bardzo Cię zachęcam do pracy na wzorcach. Takie wzory możesz tworzyć samodzielnie. Pisałam o tym na moim blogu. Link znajdziesz w opisie do filmu. A jeśli nie masz czasu na zaprojektowanie swoich slajdów, możesz kupić gotowe szablony i szybko tworzyć atrakcyjne prezentacje. Jakie jeszcze zalety mają wzorce? Kliknij na dowolne zdjęcie. Teraz wciśnij Delete, żeby usunąć grafikę. Kliknij na małą ikonkę pośrodku pola, które zastępuje obraz. Wybierz obraz ze swojego dysku. Zauważ, że Twój obrazek idealnie dopasował się do ramy, którą wcześniej zaprojektowałam. Nie musisz go ręcznie kadrować i dopasowywać do slajdu. Jeśli uważasz, że kadr mógłby być lepszy, w menu Format obrazu kliknij na górze ikony Przytnij i dopasuj obraz w ramie według własnego pomysłu. Jeśli po podmianie obrazek zasłania jakiś element, kliknij na niego prawym przyciskiem myszy i z menu wybierz opcję Przesuń na spód. Analogicznie możesz podmienić teksty w prezentacji. Zaznacz kursorem cały przykładowy tekst, który wcześniej wkleiłam. Możesz to zrobić korzystając ze skrótu Ctrl plus A. Usuń cały tekst, wciskając Delete albo Backspace. Teraz wpisz swój tekst. Możesz wkleić tekst z innego programu lub z internetu. Zauważ, że cały tekst automatycznie się sformatował. Kolor, krój, wielkość czcionki, a nawet wewnętrzne marginesy i interlinie zostały takie same jak we wzorcu. Dzięki gotowym wzorcom możesz bardzo szybko złożyć spójną prezentację. Wystarczy, że w oddzielnym folderze zbierzesz pomocne zdjęcia i grafiki. Do tego na przykład w programie Word spiszesz treść swojego wystąpienia czy oferty. Teraz wystarczy tylko kliknąć w ramę dowolnego obrazka czy pola tekstowego i wlać w nie Twoje treści. Jeśli jakiś wzór Ci się podoba, możesz z niego korzystać wielokrotnie. Kliknij prawym przyciskiem myszy na miniaturkę wybranego slajdu i wybierz Duplikuj slajd. Możesz też kliknąć Ctrl-C, potem Ctrl-V. W ten sposób możesz w kilka minut stworzyć całą prezentację. Jeśli wolisz pracować na czystych slajdach, możesz dodawać nowe elementy, klikając w dół ikony Nowy slajd z menu górnego.
Pod tym przyciskiem możesz zobaczyć wszystkie układy slajdów dostępne w wybranym przez Ciebie motywie. Kiedy już zdecydujesz się na jakiś układ, kliknij w jego miniaturkę. Nowy slajd będzie składał się z samych ram na obrazy i teksty. Wstaw swoje grafiki i uzupełnij pola tekstowe zgodnie z koncepcją. Jeśli w międzyczasie jakiś element niechcący Ci się przesunie, zawsze możesz skorzystać z przycisku Resetuj. Wtedy każdy element z wzorca wróci na swoje wcześniej określone miejsce. Kiedy wykorzystasz dany układ kilka razy, a na koniec stwierdzisz, że na przykład tytuły slajdów są za duże i w złym miejscu, możesz przejść do widoku wzorca, tam zmniejszyć czcionkę dla nagłówka i zmienić jego położenie. Nic nie musisz zapisywać. Po prostu zamknij widok wzorca. Zauważ, że nagłówek zmienił swój rozmiar i położenie i to jednocześnie na wielu slajdach. I tu znów pojawia się kolejna zaleta dostępna dla dobrze skonfigurowanych wzorców. Kiedy zrobisz taki slajd w widoku normalnym, po prostu wklejając zwykłe pole tekstowe, nie uda Ci się automatycznie uporządkować poszczególnych elementów na slajdzie. Taka automatyzacja jest możliwa tylko jeśli masz dobry szablon. A ja właśnie taki dla Ciebie przygotowałam. Tworzenie i edycja wzorców slajdów są bardzo przydatne w codziennej pracy. Mogą znacząco skrócić czas pracy, a także wpłynąć na wygląd całej prezentacji. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o projektowaniu prezentacji, serdecznie zapraszam Cię na moje szkolenia. Niedługo planuję również uruchomić kurs online. Możesz się zapisać na listę oczekujących lub skorzystać z moich szkoleń stacjonarnych. Zachęcam Cię też do subskrybowania mojego kanału, na którym będę publikować więcej poradników o tworzeniu atrakcyjnych materiałów wizualnych.
Serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że udało mi się nieco odczarować niektóre z funkcji w PowerPoint. Życzę Ci powodzenia i cierpliwości przy tworzeniu Twoich prezentacji.